Śniadaneczko czeka na solenizantkę. Dzień dobry. <laughs> Zaspana. Jajeczko w majonezie, szczypiorek z ogródka, pomidorki z ogródka. Czego chcieć więcej?
Mhm.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć moi drodzy. Witamy Was bardzo serdecznie. Mamy poranek. Um, spacerujemy. Zaraz tata do mnie dołączy, bo słuchajcie, zamówiłam dla Matysi z okazji urodzin tort. I e, nie robimy imprezki jako takiej, ale przyjedzie chrzestna, się zapowiedziała. E, I po prostu dzieci mojej siostry. E, tak po prostu na kawę.
No.
E, zamówiłam Matysi tort e, w okolicznej cukierni. E, poprosiliśmy, żeby był... Przytrzymaj rower, bo mi...
I był, jest malinowy.
Właśnie, poczekaj, o, bo prowadzę, słuchajcie, rower. <laughs> I poprosiliśmy, żeby był malinowy. Nie chciałyśmy żadnych napisów, bo kiedyś... Już, już, przytrzymam. Bo kiedyś wzięłyśmy z różnymi tam napisami i powiem Wam, że był taki średni, ale
O nie, mama, nie z napisami. Wtedy jak dostaliście taki Potter.
z Hermioną.
Tak, z Hermione, bo Matthew wybiera Harry Potter wtedy.
Tak, Harry'ego Pottera, no.
A chciała, ona mówiła mi, że chciała z tego samego, bo chciała e, mieć Rengoku na nim.
Tak.
Fire Demon on it?
Ale doszłyśmy do wniosku, że nie bierzemy z żadnymi już takimi ozdobami dziecięcymi bardzo, wiecie, jak z bajki czy coś w tym stylu, e, tylko żeby ten tort był dobry. W tej cukierni um, ponoć torty są z bitej śmietany, tylko naturalne, z naturalnych składników i poprosiłam z racji tego, że mamy sezonowe owoce, żeby on był z malinami też na wierzchu i sezonowymi owocami, a nie po prostu, wiecie, sam tylko trochę malin w środku i nic więcej, prawda? Bo tort ma smakować, a nie wyglądać. Wyglądać też może, słuchajcie, ale jednak smak jest najważniejszy. No. E, I idziemy z Lilą. Dlaczego z Lilą? I jeszcze z rowerem, na którym nie jadę, dlatego że chcę zrobić obok w sklepie zakupy typu dla Matysi jakieś chrupki, może szampana bezalkoholowego. Dobra, odezwę się, jak miniemy psy.
Cześć kochani, witam w nowym filmiku. Dzisiaj, kochani, są moje urodziny. No, w sumie nie dzisiaj, ale jutro. Ale dzisiaj będzie tort, dlatego że moja mama się pomyliła i dzisiaj zamówiła tort. Um, I teraz włączyłam kamerę, żeby wam pokazać wszystkie Ozdoby, które kupiłam i wybrałam. I będę musiała wszystkie balony napompować, to też Wam to pokażę. To zaczynajmy. Na początku um, zacznę z balonami. Um, pierwsze balony to kupiłam taki pack, chyba to jest dziesięć balonów, ale nie jestem pewna, albo pięć. Albo, czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Chyba coś sześć, nie wiem. Ale tutaj są te balony i one są takie miętowy kolor, ale nie widać to tak bardzo na kamerze. I teraz tutaj mam tak jakby dziesięć takich niebieskich balonów po prostu też. Czyli to są wszystkie balony. <clears throat> Teraz jeszcze mam taką ściankę balonów. Z takie, takie długie balony, takie srebrno-złote i jest napis Happy Birthday. I to ma takie wszystkie rzeczy w środku. O, tutaj widać. Jeszcze pokażę Wam obrus. Też jest taki złoto-srebrny. Nie wiem właśnie, um, nie wiem czemu, nie wiem jak się trafiły takie złoto-srebrne rzeczy, ale po prostu powybieraliśmy jakieś e, rzeczy, które mi się spodobały. Um, też nie było dużo wybór, właśnie nie był duży wybór um, rzeczy. Muszę powiedzieć, że w Anglii jest dużo większy wybór, to po prostu wybraliśmy jakie, jakieś rzeczy, jakie mi się podobały, jakieś ozdoby. Teraz mam, teraz mam świeczki, ale ustawiłam to tak niechcący, że jest dwadzieścia jeden, ale ja mam dwanaście lat. No na kamerze to jest obrócone, nie? No. To jest dwa, jeden, jeden, dwa, dwanaście. I to jest czerwone, bo też nie było, w ogóle muszę powiedzieć, że nie było w ogóle dwójek świeczek, nie mogłam w ogóle znaleźć. E, musieliśmy szukać dużo i znaleźliśmy takie, takie same, czyli będą, też są nawet fajne, są takie czerwone i mówią wszystkiego najlepszego, mają napisane. I ostatnia rzecz to takie talerzyki na tort. Po prostu są takie złote. Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale to są złote takie, o, świecące się talerzyki. I tych jest chyba, nie wiem, jest dwanaście ich. Dobrze, to teraz idę pompować te balony i muszę... Chyba zacznę, kochani, z... z tych. Trochę się boję, bo to może długo zająć. <clears throat> Dobra, to mama chyba teraz zrobi jakiś timelapse albo coś i zaczynam pompować te balony.
H A P P Y.
Balon numer jeden napompowany jeszcze z bardzo dużo muszę napompować, ale numer jeden zawiążę.
E, także rower wzięłyśmy po to, żeby później, słuchajcie, na ramię powiesić sobie te zakupy i w koszyku z tyłu. A Lila idzie ze mną, bo chce Matysi kupić jakiś upominek drobny. E, nie miałyśmy wcześniej okazji, to może kupi Matysi jakieś słodycze albo coś tam od siebie. Dlatego idzie ze mną. A że nam się zejdzie w sklepie, to tata mój dołączy i odbierze po prostu ten tort, żeby go bezpiecznie donieść do domu. Bo na rowerze wiadomo, to się nie uda. E, a nie mamy też daleko tak bardzo, więc spoko. Dobra, przechodzę do jakiejś budowy, bo tu się piękny dom obok buduje, więc nie słychać mnie, a już też prowadząc ten rower i mówiąc, <laughs> ciężko mi trochę. No, w każdym razie w ogóle nie wiem, czy wam mówiłam, ale ja się pomyliłam i zamówiłam Matysi tort na dwudziestego trzeciego, a nie na dwudziestego czwartego. Jutro przypadają jej urodziny, a ja miałam taką drobną pomyłkę i mówię, tak myślę sobie, że chrzestna przyjedzie do Matysi, bo się już zapowiedziała, dwudziestego czwartego, tak jak wypada. E, a no musiałam jej napisać, że ja zamówiłam tort na dziś i przyjedzie po prostu dzisiaj. No, taka drobna pomyłka. Bywa. <laughs> Mati się tam szykuje, będzie pompowała balony, tak kilka sztuk też kupiliśmy w Legionowie, jak byliśmy, bo chciała tak mieć, wiecie, chociaż odrobinę świątecznie. I idziemy z Lilunią. <laughs>
Kochani, Lila jest teraz i mi będzie pomagać. Ona zrobi te niebieskie. Już zrobiłam, już napompowałam cztery. Pokażę wam. A, czekaj. Nie mogę go złapać. I Lila będzie mi pomagać. Ona zrobi sześć i ja zrobię sześć. I już napompowałam cztery.
Ja już, moi drodzy, trochę ogarnięta. Yy, wszystkie owocki, warzywa... Warzywa? Przecież nie mamy żadnych warzyw. Wszystkie owoce, słodycze, paluszki i tak dalej ogarnięte, altanka ustrojona. E, nie wiem, czy Wam mówiłam, ale odebraliśmy tort i e, prosiłam, żeby ten tort był z bardzo dużą ilością owoców sezonowych i wcale nie był, ale już nic nie mówiłam e, tej pani. E, no, ale tak mówiliśmy, że nie chcemy napisu ani nic, ale bardzo dużo owoców na wierzchu, żeby było, wiecie, żeby był smaczny. Ale okazało się, że były tylko z boku trochę i w miejscu, wiecie, gdzie powinien być napis, to jakiś taki po prostu zygzaczek. Mega słabo to wyglądało, no ale cóż, wróciłyś, wróciłam, właściwie tata mi przyniósł ten tort yy, do domu i żeśmy z mamą pokroiły owoce sezonowe i po prostu dołożyłyśmy na górę tego tortu, żeby on wyglądał ładniej, bo wyglądał naprawdę średnio.
E, no, niedługo przyjedzie Matyldzi e, chrzestna.
Mama.
Tak skromnie będziemy sobie dzisiaj świętować, tak? Altankę bardzo ładnie ubrałyśmy. Pokaż, Irunia, jak ty pięknie wyglądasz. No pokaż, wstań, nie wstydź się. Ej, no pięknie. W tej czerwieni, a dzisiaj mamy w ogóle niezły upał. Ja jeszcze z tego miejsca y, powiem Wam, że chciałam życzyć Matysi wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego najlepszego. <laughs> Solenizantka, tyn, tyn, tyn. Odczepiłaś już metkę od tej bluzki z tyłu? E, złożę Matysi oczywiście życzenia też osobiście, ale chcę, żeby miała pamiątkę na tym nagraniu. Także życzę Ci, córcia, wszystkiego najlepszego. sto lat, sto lat. Ode mnie i od taty, spełnienia wszystkich marzeń. Rośnij, mądra dziewczyna.
Dziękuję.
dwanaście już masz. Jak się czujesz?
Dziwnie.
Tak? Ale chciałaś tą dwanaście mieć.
No, chciałam mieć to.
Jak ty ładnie w ogóle wyglądasz. A Mati sobie wymyśliła, że założyła taką sukieneczkę cienką i na to jeszcze spódnicę. Fajnie to nawet wygląda. Tak, po swojemu, prawda?
Mhm.
Mati przymocowuje pod altankę balony. Mamy happy birthday.
I mamy felę.
No, a kotek sobie leży i powiem Wam, że te balony nam się trochę słabe trafiły, ciężko coś z tego zrobić, ale kombinujemy.
H A P P Y H A P P Y H A P P Y, happy, happy birthday. Happy birthday, happy birthday to you.
Przekąski, tam picie, skittlesy, truskawki, mniam.
H A P P Y H A P P Y H A P P Y, happy, happy birthday. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Mati! Życzenia nie zapomnij.
O, już jeden świeczka.
Brawo, Matysiu.
O kurczę.
Podpal Kaja jeszcze raz, bo się życzenie jeszcze nie...
Życzenie musisz szybko.
No nie.
H A P P Y H A P P Y H A P P Y, happy, happy birthday. Happy birthday, happy birthday to you. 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 H A P P Y H A P P Y H A P P Y, happy, happy birthday.
No? Lej sobie w te.
I w czerwonym ci ładnie. Olka, włóż mi na talerzyczek parę borówek.
O.
No.
No może tak, bo my zaraz z Mikołajkiem możemy te borówki wchłonąć, lubimy owocki.
I o tak, tu jeszcze troszkę, tu i tu.
To zostaje już więcej, już wcześniej.
Tu.
Co masz?
Felicję.
Delicję, bo lubisz?
Dziękuję.
Mogę tak nogę mieć?
Bombonierę. I coś jeszcze ci kupiła. Co to?
Masło kokoso... Ka kakaowe krem.
Kakao.
Krem do twarzy, masło kakaowe, do cery normalnej i suchej. Widzisz?
Wszystkie, wszystkie młode dziewczyny w tej rodzinie przechodzą przez
Mm.
Dziękuję.
H A P P Y H A P P Y H A P P Y, happy, happy birthday. Happy birthday, happy birthday to you.
Ta babcia wyciągnij, wyciągnij.
O, jakie fajne.
O, widzę, że tam coś do kąpieli jest.
Będę mogła sobie zrobić ten.
A ty lubisz spa?
No.
No spa to one lubią. Też dziewczyny lubicie spa? Ekstra. O kurde. <laughs>
Szczoteczka do zębów.
Pandora?
Do tego spa i pasta.
Ulilu. Uuu. A pastę do zębów dostałaś?
Czekaj, powinien dać tutaj, no bo wylałam troszkę.
Boże, ile tych zawiniątek.
Ale fajny papier.
<laughs>
O, to jest M!
Jak, Ma jak Martynka.
Poka, poka. E, czekaj sobie.
Nie, no jak Matylda, jak Matylda.
Ej, no piękne. Jak Martynka.
Dziękuję. Będę musiała dać na tą bransoletkę.
Żeby rzecz o ci nie zapominała. Siostrze
Wzięłaś ją ze sobą? Masz ją?
No mam ją,
No właśnie, to przyczep sobie.
założyć od razu.
ale nie wiem gdzie, no bo mam taki trochę mes tam.
Błagam cię.
Tylko żebyś nie zgubiła, bo to wiesz, tak średnio by
Tak.
Matylda!
było.
T M to jest moja kochana mama Karolinka.
<laughs> Nie.
Nie, w ogóle nie było takiego zamysłu.
Moja Martynka.
Najlepiej, ma, Matysiu, załóż sobie to na tą bransoletkę.
No, którą gdzieś włożyła.
No, ale nie wiem gdzie ją włożyłam.
Musisz poszukać później.
Ona jest gdzieś w moim plecaku.
Musisz, a miałam cię zapytać, poszukaj jej.
Tak,
Bo ci kto Proszę bardzo, kup sobie coś.
Dziękuję.
Ciocia rozmawiała z tobą, nic nie powiedziała.
A, to jakiś pieniądz pewnie.
Tak, będę mogła sobie coś fajnego.
It's your birthday. Happy birthday. It's your birthday. Happy birthday. It's a great day. That's what we say. Happy birthday to you. It's your birthday. Happy birthday. It's a great day. That's what we say. Happy birthday to you. It's your birthday. Happy birthday. It's your birthday. Happy birthday. It's a great day. That's what we say. Happy birthday to you.
Drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Wczoraj już się nie pożegnałyśmy we vlogu takim trochę urodzinowym, bym powiedziała, Matysi. A dzisiaj z rana stwierdziłam, że się z Wami pożegnam. Fajnie było, super, posiedzieliśmy, jeszcze pizzę wieczorem zamówiłam, także super. Dzisiaj rano już zrobiłam właśnie pastę z jajek z, ze szczypiorkiem. Będziemy sobie jedli, Lilunia też w piżamce, którą wczoraj dostała, też bardzo fajną.
Super jest.
Super, co? Z Daisy. <laughs> Także zasiadamy do śniadanka. Jak widzicie, swojsko, świeże powietrze, czuć zapach jeziora. Także relaksujemy się i jemy śniadanko i kawkę pijemy pod altanką.
That's what we say. Happy birthday. To you.